Na wzniesieniach łódzkich, pomiędzy rzekami i strumyczkami, gdzieś pomiędzy Zgierzem, Piotrkowem a Brzezinami, budowała się Łódź. Jej historia jest dość długa, tak z sześćsetletnia, ale szczęśliwie dla nas całkiem ciekawa. Żeby to udowodnić, powstał podcast sześćset minut o Łodzi. Historię dookoła miasta. W podróż po ulicach i historii Łodzi zabiera nas Centrum Dialogu imienia Marka Edelmana. Podcast stworzono w ramach programu Patriotyzm Jutra Muzeum Historii Polski. Odcinek czwarty. Tramwaje w Łodzi. Czyta Filip Skowroński z szóstego Liceum Ogólnokształcącego. Kolej zapoczątkowała proces kurczenia się świata. Relatywnie szybkie i komfortowe podróże przybliżały do siebie ludzi, będąc kolejnym kamyczkiem do wszechobecnego, dziewiętnastowiecznego rozwoju. Dzięki kolei rozwijał się przemysł, dzięki przemysłowi rozwijały się miasta, a do rozwijających się miast przyjeżdżali kolejni, kuszeni wielkomiejskimi możliwościami, ludzie. Dobudowywano kolejne kwartały ulic, domy pięły się w górę, zmieniając się w oficyny i kamienice, upodabniając przestrzeń do wielkiego, zatłoczonego ula. Miasta przemysłowe rosły wyjątkowo szybko. Pełnoprawna przemysłowa Łódź z drugiej połowy dziewiętnastego wieku w ciągu dwudziestu ośmiu lat, od roku tysiąc osiemset siedemdziesiątego drugiego do tysiąc dziewięćsetnego powiększyła się o dwieście tysięcy mieszkańców. Nowi mieszkańcy oznaczali nowe potrzeby. Więcej sklepów, szpitali, restauracji i oczywiście domów. Wszystko to sprawiało, że miasta rosły geograficznie, co ujawniało nowy problem – komunikację miejską. Pomysł na Łódź, miasto skupione wokół ulicy Piotrkowskiej, przestał być aktualny już w połowie dziewiętnastego wieku. Odniosła zbyt wielki sukces, a nikt wtedy nie podejrzewał, że najlepsze dopiero nadejdzie. Początkowo mieszkańcy z poruszeniem po mieście radzili sobie w dość tradycyjny sposób, chodząc. Nie wiadomo, czy przeważały spokojne spacery ulicami miasta, czy może nerwowe chody. Specyfika miasta przemysłowego wskazuje raczej na tą drugą, jakby nie patrzeć szybszą opcję. Bardzo możliwe, o zgrozo, że nawet na ulicy Piotrkowskiej widoczne były marszobiegi, a w skrajnych sytuacjach dochodzić mogło do truchtów. Cywilizowani łodzianie mogli natomiast wzorem swoich równie cywilizowanych zachodnioeuropejskich lub zaoceanicznych mieszkańców korzystać z dorożek kursujących po całym mieście. Niewydolność tych sposobów poruszania się była już problemem miast w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku. Potrzebne było rozwiązanie przenoszące doświadczenia kolei międzymiastowych. Zbiorowy transport o usystematyzowanych trasach i godzinach odjazdów. Pierwsza miejska linia tramwajowa otworzona została w Nowym Orleanie w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku. Była to linia konna, na której zwierzęta ciągnęły wagony po wbudowanych w drogę szynach. Z Nowego Orleanu pomysł rozlał się na kolejne miasta amerykańskie, by w końcu trzydzieści lat później pojawić się na Starym Kontynencie.
Chociaż pierwszy funkcjonalny tramwaj powstał za oceanem, nazwa, która do niego przylgnęła, pochodzi ze Szkocji, gdzie słowo tram lub tramway używano jako nazwy konkretnego rodzaju wagoników używanych w kopalniach węgla. Europejscy inżynierowie od początku starali się zmodernizować tramwaje tak, by możliwe było odejście od uciążliwego sanitarnie użytkowania koni. We Francji podjęto pracę nad tramwajami parowymi lub pneumatycznymi. Pierwsza linia tramwajowa na ziemiach polskich powstała w Warszawie w tysiąc osiemset sześćdziesiątym szóstym roku. W kolejnych latach linie powstały w kolejnych dużych miastach: Gdańsku, Wrocławiu, Lwowie, Poznaniu czy Krakowie. Do władz Łodzi również wpłynęła prośba o utworzenie linii kolejowej. Magistrat nie wyraził jednak zgody na jej powstanie. Obawiano się o duży wzrost nieczystości na i tak już niezbyt czystych ulicach miasta. Iskrą, która rozświetliła przyszłość tramwajów, była oczywiście elektryfikacja. Pionierami w tym zakresie byli Niemcy, którzy już w tysiąc osiemset osiemdziesiątym pierwszym roku dokonali eksperymentalnej jazdy tramwajem elektrycznym. Autorem prototypu maszyny był wynalazca pierwszej elektrycznej windy o rozpoznawalnym w branży telekomunikacyjnej nazwisku Werner von Siemens. Dziesięć lat później w Halle uruchomiono pierwszą linię tramwajów elektrycznych, a do wybuchu pierwszej wojny światowej zelektryfikowano większość istniejących już sieci tramwajowych. W tym czasie w Łodzi na dobre tętniło już życie na dworcu Łódź Fabryczna. Sukces kolei próbowano wykorzystać do skomunikowania miasta liniami kolei obwodowych. Zabiegi o tworzenie linii kolejowych nie przyniosły efektów. Miasto rozszerzało się poza granice wyobraźni założycieli, a poruszanie się po nim stawało się prawdziwym utrapieniem. Poza Śródmieściem brakowało szerokich ulic. Ciągle rosnącej Łodzi brakowało także obwodnic. Wynalazek Siemensa mógł być czymś, co odmieni oblicze miasta. dwudziestego trzeciego grudnia tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego ósmego roku na łódzkie ulice wyjechał pierwszy elektryczny tramwaj w zaborze rosyjskim. Łódź stała się także dziesiątym miastem w Imperium Rosyjskim z elektrycznym transportem publicznym. W pozostałych zaborach ten środek transportu otrzymały Lwów w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym czwartym roku, a rok później Elbląg w zaborze pruskim. Tramwaje na ulice Łodzi wyjechały dzięki specjalnemu zezwoleniu cara Mikołaja drugiego. Operatorem sieci zostało Konsorcjum Kolei Elektrycznej Łódzkiej. Jego założycielami byli członkowie najbogatszych łódzkich rodzin: Anstadtów, Biedermannów, Heinzlów, Grohmanów czy Gejerów. Sukces ma wielu ojców, konsorcjum ma wielu członków, ale motorem napędowym tego przedsiębiorstwa, prawdziwy ojciec łódzkich tramwajów jest tylko jeden. To Juliusz Kunitzer.
Kunicerowie byli jednymi z osadników napływających do osad przemysłowych Królestwa Polskiego w latach trzydziestych dziewiętnastego wieku. Osiedlili się w okolicach Kalisza, gdzie Juliusz zaczął szkolić się w pracy tkacza. W latach sześćdziesiątych przyjechał pracować na swój sukces w Łodzi. Rozpoczął pracę w jednej z fabryk, gdzie swoimi umiejętnościami, inteligencją i inicjatywą pokonywał kolejne szczeble kariery, stając się w końcu kadrą kierowniczą fabryki. Jego praca imponowała jego przełożonemu, Ludwikowi Meyerowi, do tego stopnia, że w tysiąc osiemset sześćdziesiątym dziewiątym roku były mentor stał się także szwagrem Juliusza Kunitzera. Dziesięć lat później Juliusz Kunitzer był już właścicielem sporej fabryki w podmiejskiej wsi, Widzewie. Widzewska manufaktura, bo tak się nazywała, zatrudniała na początku dwudziestego wieku około trzech tysięcy ludzi. Inwestycje Kunitzera rozrosły się o fabrykę nici przy ulicy Niciarnianej oraz kolonię domów robotniczych, zwanych domkami kunitzerowskimi. Działalność Kunitzera de facto zmieniła wieś Widzew w nieformalną, kolejną przemysłową dzielnicę Łodzi. Sukces gospodarczy wypchnął Juliusza Kunitzera na czoło łódzkiej burżuazji przemysłowej. Jako członek delegacji łódzkiej spotykał się z carem Aleksandrem trzecim. Brał udział także w koronacji cara Mikołaja drugiego. Robotnicy jednak zupełnie inaczej postrzegali Kunitzera. Dla nich był wyzyskiwaczem i bezwzględnym kapitalistą. Wizerunku Kunitzera nie zmieniły akcje dobroczynne, które organizował, finansowanie przyzakładowej kasy chorych czy stworzenie w Łodzi transportu tramwajowego. Jak ta miłość do tramwajów się dla niego skończyła, dowiecie się w kolejnym odcinku. W tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym ósmym kierowane przez Juliusza Kunitzera konsorcjum oddało do użytku linie tramwajowe. Pierwszą między Placem Kościelnym a Placem Reymonta, ulicami Zgierską, Nowomiejską i Piotrkowską i drugą z Nowego Rynku przez dzisiejszą ulicę Pomorską i Anstadta do bram Parku Helenów. Dostosowując środek lokomocji do wąskich łódzkich ulic, zdecydowano się na rzadko wykorzystywany wąski rozstaw torów. Do końca następnego roku oddano kolejne nitki tramwajowe z Nowego Rynku, ulicą Ogrodową do cmentarza oraz z ulicy Piotrkowskiej do dworca Łódź Fabryczna. Sprawozdanie spółki za tysiąc dziewięćset drugi rok dumnie ogłosiło zwrot kosztów inwestycji. Jest to wynik imponujący, zwłaszcza żeby uruchomić linie tramwajowe, należało od podstaw zbudować elektrownię zasilającą ruch tramwajowy. Pierwsza elektrownia miejska powstanie w Łodzi dopiero w tysiąc dziewięćset siódmym roku. Na początku dwudziestego wieku po Łodzi można było jeździć dziesięcioma liniami tramwajowymi. By ułatwić nawigację pasażerom, każda linia miała różny kolor i kształt tabliczki.
Tak Julian Tuwim opisywał to w Kwiatach Polskich. Na cmentarz żółta trójka wiedzie, do domu szóstka granatowa, zieloną czwórką się dojedzie, do zielonego Helenowa. Mimo to łodzianie narzekali na niedobór połączeń. Na drodze dalszej rozbudowy stawała zabudowa miejska. Linia kolejowa do dworca Łódź Fabryczna przecinała wschodnią część miasta na dwie części. W Śródmieściu brakowało odpowiednich do ruchu tramwajowego ulic, co uniemożliwiało połączenie siecią tramwajową z centrum drugiego, dużego łódzkiego dworca, Łodzi Kaliskiej. Linia powstała ostatecznie w tysiąc dziewięćset dwunastym roku, a do tego czasu podróżni byli wożeni do centrum miasta przez przedsiębiorczych łodzian omnibusami. Miejski sukces tramwajów od razu próbowano wykorzystać na skalę regionu. Pozwolenie na stworzenie sieci łączącej miasta regionu wydano w tysiąc osiemset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku konsorcjum prowadzonemu także przez Juliusza Kunitzera. W ciągu dwóch lat stworzono linię do Pabianic i Zgierza. Jeszcze przed pierwszą wojną światową tym sposobem połączono Łódź między innymi z Aleksandrowem, Konstantynowem czy Rudą Pabianicką. Linia tramwajowa rozwijała się także w dwudziestoleciu międzywojennym. W latach dwudziestych wzbogaciła się o połączenie z Ozorkowem i Lutomierskiem, które początkowo obsługiwane były przez tramwaje parowe. Kolejny etap rozwoju tramwajów to już połowa dwudziestego wieku. W tysiąc dziewięćset czterdziestym szóstym roku rozszerzono administracyjne granice miasta, mniej więcej do granic, które znamy dzisiaj. W tak zwanym czynie społecznym powstały linie prowadzące na Stoki, Nowe Złotno czy Retkinie. Druga połowa dwudziestego wieku to zły czas dla komunikacji tramwajowej. Na szeroko rozumianym zachodzie zaczęły upowszechniać się auta osobowe. Transport publiczny zaczęły podbijać autobusy, powstały linie metra. Wielkie, pędzące po szynach tramwaje wydawały się przeszłością. Duży udział w kryzysie tramwajowym w Stanach Zjednoczonych miały korporacje związane z przemysłem motoryzacyjnym i paliwowym, między innymi General Motors. W latach czterdziestych stworzyli spółkę przejmującą przedsiębiorstwa obsługujące transport publiczny w amerykańskich miastach. W miastach, w których wygrała, dezorganizowała transport tak, by zachęcić ludzi do posiadania prywatnych aut. Szczególnie mocno walczono z tramwajami, by zastąpić je jeszcze przejazdami autobusowymi. Biedniejsze państwa komunistyczne nie odwracały się za to od tramwajów. Czechosłowacja stała się potentatem w produkcji składu tramwajowego. Tramwaje łódzkie wyjeżdżały poza granice województwa. W wyniku reformy administracyjnej Lutomiersk znajdował się w województwie sieradzkim, a Tuszyn w województwie piotrkowskim. Użytkowany tabor kolejowy był jednak niedoinwestowany i wymagał unowocześnienia. Obecnie w Łodzi kursuje szesnaście linii miejskich i dwie podmiejskie, do Zgierza i Pabianic.
Dzisiaj transport tramwajowy uznaje się za najbardziej wydajny i ekologiczny. Za ostatnią rewolucję w łódzkim M P K uznaje się wprowadzenie niskopodłogowych cityrunnerów, które cieszyły podróżujących po trasie W Z. Nie są to zmiany tak widowiskowe jak z przełomu dziewiętnastego i dwudziestego wieku, ale miło patrzeć, że Łódź nie porzuca pomysłu Juliusza Kunitzera. O Łódź i jej tramwaje wykorzystywano w satyrach, między innymi w Co pan Zimperlich z Sochaczewa przeżył w Łodzi, Berty Teplicki. A więc życzycie sobie, panowie, bym opowiedział wam o moim karnawałowym wypadzie do Łodzi. Chcielibyście wiedzieć, czy mój ośmiodniowy pobyt w tym wielkim mieście umocnił mnie w postanowieniu, by ostatecznie porzucić prowincję i przenieść się właśnie tam? Otóż nie, w żadnym razie. Wręcz przeciwnie. To, czego tam doświadczyłem na własnej skórze, nauczyło mnie jednego. Zostaję tu, w Sochaczewie. A moja Kunegunda całkowicie się ze mną zgadza. Tu jesteśmy jeszcze kimś i jeszcze coś znaczymy. A tam, wśród tych pięciuset ludzi, kto nas zna? Gdy przykładowo zjawiam się tu w mym ulubionym lokalu, zaraz wybiega mi naprzeciw Andrzej w swym starym surducie i mówi: Dzień dobry, pani Zimperlich, pan aptekarz już jest. Albo pan doktor pewnie zjawi się lada chwila. Na ulicy kłania mi się każdy policjant. Tu każde dziecko mnie zna i ustępuje mi miejsca w wąskim trotuarze. I ten tłok na ulicach, ten pośpiech, te przepychanki. To już tylko sam dźwięk dzwonków tramwajowych może przyprawić człowieka utratę zmysłów. A czy dacie panowie wiarę, że w tych dudniących pojazdach trzeba siedzieć obok robotników albo przekupek z owocami? Słowo daję. Gdy pewnego wieczoru trafiłem do okropnie zatłoczonego wagonu, to sądzą panowie, że choć jednemu z tych niewychowanych robotników przyszło do głowy ustąpić mi miejsca? Otóż nic z tych rzeczy. Wszyscy spokojnie sobie siedzieli, podczas gdy ja, rentier Zimperlich z Sochaczewa, musiałem stać. No i ten brak wiary, który się tam panosz, tego nie możecie sobie panowie nawet wyobrazić. Gdy pewnego razu mimochodem wspomniałem, że nigdy nie zaczynam podróży od poniedziałku, no bo kto wyjeżdża z Sochaczewa w poniedziałek? Roześmiano mi się prosto w twarz. A kiedy moja Kunegunda poradziła młodziutkiej siostrzenicy, by zawiązała swemu dzieciątku na rączce czerwoną wstążeczkę, tamta odparła oburzona. Ależ droga ciociu, w dwudziestym wieku nikt już nie wierzy w takie bzdury. Czy potraficie panowie znaleźć odpowiednie słowa na taki brak pietyzmu?
Justyna Tomaszewska i Krzysztof Olkusz. Odpowiemy na pytania zadane przez młodzież z łódzkich szkół. Lecimy.
Czy według Państwa dzisiejszy transport tramwajowy cieszy się większym uznaniem oraz popularnością niż pół wieku temu?
To pytanie jest złośliwe. <laughs> Jest mi na nie trudno odpowiedzieć. Myślę, że tak naprawdę no nie wiem, jak odpowiedzieć, żeby było dobrze.
Mogę ci pomóc.
<laughs> Znaczy chciałabym powiedzieć, że na pewno cieszy się dużą popularnością, ale to też myślę, że zmiana dosyć duża, jeżeli chodzi o, o liczbę mieszkańców i liczbę samochodów w mieście.
Mogę ci pomóc.
Zmieniłabym trochę chyba, jeżeli chodzi o to uznanie.
To znaczy ja sądzę, że cały czas my oczekujemy, że będzie się cieszył ponownie. Znaczy ja sądzę, że wcześniej...
Czy bym bardzo tego chciała.
Tak, bo to, bo to jest, to jest znowu przyszłość, gdzie my przed, najlepsze przed nami. Natomiast wydaje mi się, że po prostu pół wieku temu y, tram, transport y, tramwajowy był no, dużo tańszy, a przede wszystkim podwoził do miejsc pracy, no bo jednak ta, ten system tramwajowy był oparty na tak, w taki sposób, żeby podjeżdżać pod zakłady y, przemysłowe, więc miejsca pracy, więc to, to, to też dawało.
Tak.
I faktycznie było mniej samochodów w przestrzeni miejskiej. Natomiast wydaje mi się, że biorąc pod uwagę, jak dzisiaj toczy się jaka kłótnia, jakie na forach internetowych czy facebookowych yy, wręcz inwektywy padają pod adresem kolejnych, czy to remontu, czy właśnie tej sieci tramwajowej, to wydaje mi się, że jest bardzo duże y, oczekiwanie, że wszyscy czekają na sprawną y, tę linię, tram, linie tramwajowe, żeby znowu funkcjonowały, bo jakby młodzież może mniej teraz pamięta niż na przykład takie staruchy jak my, ale my pamiętamy całkiem dobrą sieć tramwajową jeszcze dwadzieścia lat temu, gdzie można po prostu było spokojnie, nie jedzie tędy, to pojedziemy inną, inną trasą, więc spoko.
Mm. Mhm. To prawda.
Natomiast y, jest do czego wracać i na pewno jest to sprawa rozwojowa.
No, jest też, jest też do czego dążyć.
Mhm.
Ostatnio miałam przyjemność wielką jeździć tramwajem po Berlinie i marzę o takim właśnie systemie komunikacji, jaki jest tam.
Mhm. Mhm.
I no, tak jak mówiliśmy, wszystko przed nami. No, Łódź ciężko pracuje w tej chwili na to, jakby w ty- ten moment jest trudny, no ale pozostaje mieć nadzieję, że, że będzie lepiej.
Mhm.
Co tak naprawdę mogło skłaniać i skłania nawet dziś ludzi do podróżowania transportem szynowym?
Szybkość, to o czym mówiliśmy przy pierwszym pytaniu, czyli ta możliwość dojechania do, do miejsca pracy bezpośrednio, to zawsze wydaje mi się, że gdybyśmy mieli bardzo dobry system tej komunikacji miejskiej, to by ludzie częściej wybierali tramwaj niż samochód. I odeszłoby nam bardzo dużo stresu, chociażby z szukaniem miejsc, czy, czy denerwowaniem się i staniem w korkach. Jednak tramwaj, zwłaszcza na tych większych ulicach, czyli Kościuszki, Piłsudskiego, jedzie swoim torem i omijamy bardzo dużo niepotrzebnego stresu i tego stania.
Mhm.
Wydaje mi się, że Yy, no, że ta szybkość i jednak chyba taniość, że jest to dosyć, przynajmniej w przeszłości był to tani, tani sposób podróżowania i przemieszczania się po mieście.
Znaczy on nadal stosunkowo jest tani, bo jeżeli porównasz ceny naprawdę, to jest też trochę taki mit, bo na przykład jeżeli byśmy wzięli ceny biletów za jednorazowy przejazd, na przykład w Gdańsku, on jest droższy niż w Łodzi, a dodatkowo bilet jest taki, że w Łodzi możesz się przesiadać, a tam nie, tam jest przypisany do jednej linii, więc to też zależy, który aspekt tych biletów jest tani.
Tak, to prawda. Mhm. Przesiąść, tak. Tak.
Natomiast oczywiście w Krakowie jest tani, ale mają w związku z tym też swoje problemy. Ale jeśli chodzi o Łódź, to ja sądzę, że mm, skłania przede wszystkim faktycznie taka pewność. Wydaje mi się, że pewność. Jeżeli wiesz, że odjedzie ci teraz przykładowo dwójka, ale zaraz będzie dziewiętnastka, to się nie stresujesz.
Mhm.
Tak? To nie to, że jest jedno, jedyne połączenie. I właśnie znowu wracam do takiej sieci miejskiej. Jeżeli nie pojedziesz Kilińskiego, to pojedziesz Kościuszki, albo pojedziesz Kopcińskiego, ale jakoś dojedziesz.
Tak.
Można objazdem pojechać. Właśnie, oczywiście mówimy o sytuacji, gdzie wraca to do tego bazowego. Nie mówimy o sytuacji dzisiaj, gdzie mamy tylko jedno połączenie północ, tak, północ, południe, znaczy no, wschód, zachód chciałem powiedzieć, zachód, nie?
Wyłączone, tak. Fu, tak, tak.
Ale właśnie chodzi o taką rzecz, że to jest pewność. Wydaje mi się, że to, to skłania ludzi do tego, żeby wrócić na tory. No oczywiście wiadomo, że dzisiaj ciężko sobie uwierzyć, że z Wojska Polskiego wydostaniesz się jakimkolwiek <laughs> tramwajem i pojedziesz do Lutomierska i sobie, wiesz, taki Takie szkielety można ustawiać raczej na przystankach czekające, ale mówimy o sytuacji, gdzie to funkcjonuje, a my oczywiście wierzymy, że to będzie funkcjonowało no, na Wigilię na przykład, bo to w sumie będzie okrągła rocznica, cud, taki cud wigilijny.
Mm. Tak. Cud.
Dlaczego robotnicy postrzegali Juliusza Kunitzera, ojca tramwai, jako wyzyskiwacza, kapitalistę, skoro jego działania przyczyniły się do wielkiego sukcesu gospodarczego naszego miasta?
No i to jest pytanie, na które ym, trudno jest odpowiedzieć, bo rzeczywiście Kunitzer jest przynajmniej dla mnie przykładem takiego fabrykanta y, niejednowymiarowego. Jest on rzeczywiście z jednej strony fil-, wielkim filantropem, y, założycielem chociażby stowarzyszeń dobroczynnych, czy właśnie ojcem łódzkich tramwajów, ale z drugiej strony wiemy to też z podań, z historii, z artykułów, bo nie lubiło, nie lubiła go już tamta Łódź.
Mhm.
Był chyba najgorszy z najgorszych, bo nie, nie można powiedzieć, że inni fabrykanci mieli lepsze serca, ale Kunitzer rzeczywiście słynął z tego, że ludzie w fabryce byli źle traktowani, byli poniżani, byli bici. No i przede wszystkim straszenie wojskiem, kozakami, które miało ukrócić jakiekolwiek formy buntu. Nie, nigdy nie plasowało go w tej czołówce lubianych łódzkich fabrykantów.
Czy tu bym troszkę zakwestionował to, dlatego że Kunitzer, trzeba pamiętać, że to był facet o takim ewangelickim podejściu i etosie pracy.
To prawda jest.
I on szanował ludzi, którzy pracują. Natomiast dla niego ci wszyscy buntujący się to nie był, Z naszej perspektywy dzisiaj możemy na to oczywiście patrzeć, natomiast dla niego to był motłoch, i on zresztą mówił, to jest motłoch, ale to nie znaczy, że on nie...
W Ziemi Obiecanej, <laughs> dawno nie mówiłam o Ziemi Obiecanej, jest taka, taka scena, jak Buchholz mówi, że to są moi ludzie, oni mają robić, co ja mówię.
No, zupełnym przypadkiem. Mhm.
To ja myślę, że to jest podobny sposób myślenia u Kunitzera był.
No właśnie, ja bym się nie zgodził z tym <laughs> znowu, dlatego że Kunitzer y, przyjmował delegacje i on z nimi rozmawiał, natomiast nie słuchał krzykaczy, więc to jest to inne podejście.
Mhm. No ale wiesz, nie lubiła go nawet prasa. Pisali o nim złośliwości.
Ale która prasa? Ale to właśnie ta prasa prorobotnicza, więc wiesz, y, pamiętaj, że Silberstein,
No tak, to prawda, tak. Jak on, jak go zabili, to były pieśni o nim, nie? Takie złośliwe.
no bo to jest, wiesz, legenda uliczna mówiła, ale potem okazało się, że on miał zapisane dla dzieci robotników połowę majątku zapisał, więc
Także no. Dlatego, tak, dlatego też ta, ta, ta jego niejednowymiarowa postawa, ta, ta niejednowymiarowa sylwetka jest, myślę, no, trudna w ogóle do, do opowiadania.
poza tym jednak po jego śmierci też to był duży szok, duża trauma w społeczeństwie i nawet niektórzy sami ci aktywiści, oni byli przeciwni czemuś takiemu, więc to też tak, tak, to nie jest jednowymiarowa postać na pewno, natomiast jemu też, wydaje mi się, taką gombrowiczowską gębę po prostu przyprawiono i ja sądzę, że tutaj bardziej chyba jednak, jeśli chodzi o łódzkich fabrykantów, to zdecydowanie yy, gorszą postacią byłby Oszer Kohn, ale to już jest inna historia i zupełnie inny wymiar.
Mhm, to prawda jest, tak. Tak. Do tego to ja też nie lubię, muszę przyznać.
No tutaj nie jest jednowymiarowe, to jest jednowymiarowe zło po prostu.
<laughs> O Kunitzerze trzeba by trochę o nim więcej chyba opowiadać, bo rzeczywiście w, w głowie mamy tą jego mm, złą stronę, a zapomina się chyba o tym, ile dobrych rzeczy zrobił w Łodzi.
No, był pierwszym tak naprawdę fabrykantem, który pozwolił uczyć języka polskiego w szkołach, za co został zresztą ukarany, więc to też, o tym się też zapomina.
Tak, tak, to, to prawda. No i wybudował pałac, po którym mamy jeden mały ślad, ale to już nie będziemy o tym teraz mówić.
Zapraszamy na spacery i na maszynę parową.
Tak jest.